Był zimny październikowy poranek w Krakowie. Deszcz bębnił o szyby luksusowego hotelu Grand Royal, najdroższego i najbardziej prestiżowego w całym mieście. Przed głównym wejściem zatrzymała się stara, zardzewiała Honda, z której wysiadł młody mężczyzna. Miał na sobie przemoczoną kurtkę i zniszczone buty. W ręku trzymał teczkę z dokumentami. Nazywał się Jakub Kowalski. Miał 28 lat i dopiero co wrócił z Niemiec, gdzie przez ostatnie 3 lata pracował na budowach, żeby zaoszczędzić pieniądze dla swojej chorej matki. Teraz przyszedł na rozmowę o pracę w charakterze konserwatora w tym hotelu. Była to jego jedyna szansa na przyzwoitą pracę w swoim rodzinnym mieście. Gdy wszedł do środka, portier natychmiast zmierzył go wzrokiem od stóp do głów. Jego wzrok był pełen pogardy. Jakub podszedł do lady recepcyjnej, gdzie siedziała elegancko ubrana kobieta o ostrych rysach twarzy. Nazywam się Jakub Kowalski. Mam umówioną rozmowę o pracę na 9 rano, powiedział nieśmiało. Recepcjonistka uniosła brwi i spojrzała na niego z wyższością. Spojrzała na jego mokre ubranie i błotniste buty, jakby był brudem, który przypadkowo wleciał do ich świątyni luksusu. Rozmowę o pracę. Tutaj. Chyba żartujesz, parsknęła. Mam referencje z Niemiec. Pracowałem dla największych firm budowlanych, odpowiedział Jakub, starając się zachować spokój. W tym momencie z biura wyszedł wysoki mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze. To był Marcin Wolski, kierownik hotelu, znany ze swojej arogancji i bezwzględności wobec pracowników. Jego rodzina była właścicielem 3 hoteli w Polsce. Co tu się dzieje? Zapytał chłodnym tonem. Ten pan twierdzi, że ma rozmowę o pracę, powiedziała recepcjonistka z szyderstwem w głosie. Marcin Wolski powoli podszedł do Jakuba, okrążając go jak drapieżnik swoją ofiarę. Jego oczy błyszczały złośliwością. Zatrzymał się tuż przed nim, stojąc tak blisko, że Jakub poczuł zapach jego drogich perfum. Ty, pracować w Grand Royal. Wolski roześmiał się głośno, a jego śmiech odbił się echem od marmurowych ścian holu. Spójrz na siebie. Wyglądasz, jakbyś spał pod mostem. Jakub zacisnął szczęki, ale nie odpowiedział. Wiedział, że musi zachować spokój. Potrzebował tej pracy. Matka czekała w domu na pieniądze na operację. Nie mógł sobie pozwolić na wybuch emocji. Panie Wolski, mam wszystkie potrzebne certyfikaty. Ukończyłem kurs konserwacji systemów grzewczych, klimatyzacji, hydrauliki i elektryki. Pracowałem przy renowacji zabytkowych budynków w Monachium. Proszę tylko o szansę, powiedział cicho, ale stanowczo. Szansę. Szansę. Wolski podniósł głos tak, że cały hol hotelu się uciszył.
Goście zaczęli się rozglądać, personel zatrzymał się w pół kroku. Wszyscy obserwowali tę scenę. Czy ty w ogóle wiesz, gdzie jesteś? To nie jest tani motel dla żebraków. To Grand Royal. Nasi goście płacą 5000 złotych za noc. I ty myślisz, że pozwolę komuś takiemu jak ty chodzić po naszych korytarzach? Jakub poczuł, jak rumieniec wstydu zalewa jego twarz. Wszyscy na niego patrzyli. Para elegancko ubranych gości przy fontannie szeptała coś do siebie. Pokojówki stały w bezruchu, nie mogąc oderwać wzroku od tej upokarzającej sceny. Mam doświadczenie i kwalifikacje, powtórzył Jakub, starając się ignorować wściekłe bicie serca. Wolski podszedł jeszcze bliżej. Jego twarz była zaledwie centymetry od twarzy Jakuba. Mówił teraz ciszej, ale jego słowa były jeszcze bardziej jadowite. Posłuchaj mnie uważnie, bo powiem to tylko raz. Nigdy tu nie będziesz pracować. Rozumiesz? Nigdy. Ludzie tacy jak ty nie należą do miejsc takich jak to. Urodziliście się w rynsztoku i tam jest wasze miejsce. Te słowa wbiły się w Jakuba jak noże. Nie chodziło już o pracę. To była czysta pogarda, atak na jego godność jako człowieka. Poczuł, jak coś w nim pęka. Przez całe życie zmagał się z biedą, ciężko pracował, poświęcał się dla rodziny, a teraz ten człowiek traktował go jak śmiecia. Rozumiem, powiedział Jakub cicho, zbyt cicho. Jego głos był zimny jak lód. Coś w tym tonie sprawiło, że Wolski na moment zawahał się, ale szybko wrócił do swojej arogancji. No to świetnie. A teraz wynoś się stąd, zanim każę ochronie cię wyprowadzić. I zabierz ze sobą tę swoją podróbkę teczki z dokumentami. Jakby te papiery cokolwiek znaczyły. Jakub skinął głową, odwrócił się i ruszył w stronę wyjścia. Jego kroki były powolne, odmierzone. Nie spieszyło mu się. Tuż przed drzwiami zatrzymał się i odwrócił. Panie Wolski, czy mogę zadać jedno pytanie? Zapytał spokojnie. Wolski westchnął z irytacją. No co jeszcze? Kiedy ostatnio sprawdzał pan system przeciwpożarowy w tym budynku? Co? O co ci chodzi? Wolski zmarszczył brwi. A system awaryjnego zasilania? Kiedy był ostatni przegląd? Jakub mówił nadal spokojnie, ale w jego głosie pojawiło się coś niepokojącego. To nie twoja sprawa. Mamy odpowiedni personel. Wykrzyknął Wolski. Jakub spojrzał w górę, na sufit luksusowego holu. Jego oczy śledziły coś, czego inni nie zauważali. Potem skinął głową, jakby właśnie potwierdził swoje podejrzenia. Rozumiem. W takim razie życzę miłego dnia, powiedział i wyszedł przez drzwi obrotowe. Wolski pokręcił głową z politowaniem i wrócił do swojego biura. Recepcjonistka uśmiechnęła się zjadliwie do koleżanki.
Życie w Grand Royal wróciło do normalności. Goście wrócili do swoich spraw, personel do swoich obowiązków. Ale dokładnie 5 minut później wszystko się zmieniło. Nagle w całym hotelu zgasły światła. Kompletna ciemność. Przez sekundę panowała cisza, a potem rozległy się krzyki gości. Zaraz potem włączyło się awaryjne oświetlenie, ale było słabe, ledwo oświetlało korytarze. Co się dzieje? Krzyknął Wolski, wybiegając ze swojego biura. Nie wiem, panie kierowniku. Wszystko nagle przestało działać, odpowiedziała zdenerwowana recepcjonistka. To nie był koniec problemów. Po kolejnej minucie ludzie zaczęli zauważać, że temperatura w budynku gwałtownie rośnie. System klimatyzacji przestał działać. Było połowa października, ale w hotelu działało centralne ogrzewanie, przygotowane na zimniejsze noce i teraz bez kontroli temperatury, wnętrze zaczęło się przegrzewać. Tutaj jest nie do wytrzymania. Nie mogę oddychać, zawołała starsza kobieta, gość w jednym z apartamentów na trzecim piętrze. Wolski w panice chwycił za telefon i zadzwonił do konserwatora hotelu. Po długim sygnale w końcu ktoś odebrał. Gdzie pan jest? Mamy awarię, wykrzyczał do słuchawki. Jestem na urlopie, panie kierowniku. Od wczoraj. Pan przecież podpisał mi zwolnienie na 2 tygodnie, odpowiedział spokojnie konserwator. Wolski poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Rzeczywiście podpisał. Zapomniał o tym kompletnie. W panice zaczął przeszukiwać kontakty w telefonie, szukając zastępstwa, jakiejkolwiek firmy serwisowej, kogokolwiek, kto mógłby pomóc. Ale był weekend. Wszystkie firmy techniczne pracowały w trybie awaryjnym, z opłatami dwukrotnie wyższymi i czasem oczekiwania na przyjazd wynoszącym minimum 4 godziny. W międzyczasie sytuacja w hotelu stawała się coraz gorsza. Windy przestały działać. Goście z wyższych pięter byli uwięzieni albo musieli schodzić po schodach w półmroku awaryjnego oświetlenia. Starsze osoby ledwo zipały, wspinając się po kilkunastu piętrach. To skandal. Żądam zwrotu pieniędzy, krzyknął biznesmen w drogim garniturze, ciągnąc walizkę po schodach. Proszę się uspokoić, już rozwiązujemy problem, próbowała tłumaczyć recepcjonistka, ale jej głos drżał z nerwów. W kuchni hotelowej szef kuchni stanął przed zamkniętymi drzwiami wielkiej chłodni. Bez prądu wszystkie elektroniczne zamki przestały działać. Produkty na kolację dla 120 gości były zamknięte w środku, a za kilka godzin zaczną się psuć w rosnącej temperaturze. Panie Wolski, mamy kryzys. Nie mogę przygotować kolacji, zawołał szef kuchni przez telefon wewnętrzny. Wolski siedział teraz w swoim biurze, otoczony przez menedżerów i pracowników, którzy wszyscy mówili naraz, każdy z innym problemem. System rezerwacji nie działał. Karty magnetyczne do pokoi przestały otwierać drzwi. System nagłośnieniowy był martwy. Telefony w pokojach nie działały.
A co z systemem przeciwpożarowym? Zapytał nagle ktoś. Wszyscy zamarli. Ta myśl dotarła do Wolskiego jak uderzenie pioruna. System przeciwpożarowy działał na tym samym zasilaniu co reszta hotelu. Jeśli wybuchnie pożar teraz, alarmy nie zadziałają. Tryskacze nie uruchomią się. 200 osób w budynku będzie w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Musimy ewakuować hotel, powiedział zastępca kierownika. Jego twarz była blada jak papier. Ewakuować. Wolski poderwał się z krzesła. Czy pan zwariował? Mamy pełną rezerwację. To będzie kosztowało nas fortunę w zwrotach i odszkodowaniach. Znajdźcie mi kogoś, kto to naprawi. Natychmiast. Ale wszyscy już dzwonili. Wszystkie firmy albo nie odbierały, albo mówiły o wielogodzinnym czasie oczekiwania. Hotel Grand Royal, perła krakowskiej architektury, zamieniał się w piekło. Goście zaczęli gromadzić się w holu, domagając się wyjaśnień. Niektórzy żądali zwrotu pieniędzy. Inni grozili pozwami. Para z Niemiec nagrywała wszystko telefonem, zapowiadając, że film wyląduje w internecie. Właśnie wtedy recepcjonistka podeszła do Wolskiego. Jej twarz miała dziwny wyraz. Panie kierowniku, pamiętam, że ten człowiek, który był tu rano, ten, którego pan wyrzucił, on pytał o system przeciwpożarowy i awaryjne zasilanie. Wolski spojrzał na nią, jakby nie rozumiał słów. Ten żebrak w zniszczonych butach. Co on ma do tego? On mówił, że pracował przy systemach elektrycznych w zabytkowych budynkach. Może on wiedział, że coś jest nie tak. Nagle do Wolskiego dotarło. Ten młody człowiek zadał bardzo konkretne pytania. Pytania, które człowiek bez wiedzy by nie zadał. A potem, 5 minut po jego wyjściu, wszystko przestało działać. Ale to niemożliwe. Przecież on nic nie zrobił. Nawet nie wszedł do pomieszczenia technicznego. Chyba że on widział coś, czego my nie zauważyliśmy. Wolski poczuł zimny pot na plecach. W tym momencie do recepcji podszedł starszy pan w eleganckim płaszczu. Jego twarz wyrażała spokój pośród chaosu. Przepraszam, że się wtrącam, ale nie mogłem nie usłyszeć waszej rozmowy. Byłem świadkiem tej nieprzyjemnej sceny rano. Ten młody człowiek. Jakub, tak. Rozmawiałem z nim na parkingu, zanim odjechał. Wolski odwrócił się błyskawicznie. Co pan powiedział? Przedstawił mi się. Jakub Kowalski. Opowiadał, że właśnie wrócił z Niemiec, gdzie pracował przy renowacji zabytkowego hotelu w Monachium. Wspominał coś o wykryciu poważnej wady w ich systemie elektrycznym, która mogła doprowadzić do katastrofy. Uratował tam życie wielu ludzi. Gdzie on teraz jest? Wykrzyknął Wolski. Starszy pan wzruszył ramionami. Odjechał starą Hondą. Ale zanim wsiadł do samochodu, stał chwilę i patrzył na wasz hotel.
Potem powiedział do mnie coś dziwnego. Ten budynek nie przetrwa zimy, jeśli ktoś szybko nie naprawi instalacji. Widziałem dokładnie takie same symptomy w Monachium. Wolski poczuł, jak świat wiruje wokół niego. Ten człowiek widział problem. Próbował go ostrzec. A on go wyrzucił, upokorzyć, zniszczył. Znajdźcie jego dokumenty. Krzyknął do recepcjonistki. Musiał zostawić kontakt w aplikacji. Recepcjonistka gorączkowo przeszukiwała komputer. Po chwili pokręciła głową. Jest tylko numer telefonu. Spróbuję zadzwonić. Wybrała numer. Raz. Dwa razy. Trzy razy. Nikt nie odbierał. Czwarty sygnał. Piąty. I wtedy ktoś odebrał. Słucham. Rozległ się spokojny głos Jakuba. Wolski wyrwał telefon z ręki recepcjonistki. Jego głos drżał, mieszanina paniki i desperacji. Pan Kowalski, tu Marcin Wolski z hotelu Grand Royal. Mamy sytuację awaryjną. Wszystkie systemy przestały działać. Proszę, potrzebujemy pana pomocy. Po drugiej stronie zapanowała cisza. Długa, bolesna cisza. Pan Kowalski, proszę. To kwestia bezpieczeństwa 200 osób. Jakub w końcu odezwał się. Jego głos był zimny i opanowany. Panie Wolski, jeszcze godzinę temu powiedział mi pan, że nigdy nie będę pracować w pańskim hotelu. Że ludzie tacy jak ja rodzą się w rynsztoku i tam jest nasze miejsce. Teraz chce pan mojej pomocy. Wolski poczuł, jak policzki płoną mu ze wstydu. Wokół niego stał cały personel, słuchając każdego słowa. Goście w holu również zwrócili uwagę na głośną rozmowę. Proszę, przepraszam za to, co powiedziałem. Byłem w błędzie, ale teraz ludzie mogą ucierpieć. Dzieci są na wyższych piętrach. Starsze osoby. Proszę. Kolejna cisza. Wolski czuł, jak każda sekunda trwa wieczność. Gdzie pan teraz jest? Zapytał w końcu Jakub. W hotelu. W holu głównym. A pozostały personel techniczny. Konserwator jest na urlopie. Nie ma nikogo, kto zna te systemy. Wolski usłyszał westchnięcie po drugiej stronie. Wiedziałem, że to się stanie, powiedział Jakub cicho. Widziałem to zaraz, gdy wszedłem do środka. Panel w holu, ten za kolumną przy fontannie. Czerwona lampka mrugała w określonym rytmie. To kod błędu głównego przekaźnika. Budynek taki jak pański, z taką instalacją, ma zwykle maksymalnie 48 godzin, zanim system całkowicie się załamie. Miałem rację co do minuty. Pan wiedział. Wolski poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Oczywiście, że wiedziałem, odpowiedział Jakub. Dlatego pytałem o przeglądy.
W Monachium widziałem identyczną sytuację. Stary system zintegrowany z nową elektroniką. Ktoś przy modernizacji źle podłączył przekaźnik główny. Każdy impuls przeciążał kondensatory. To była tylko kwestia czasu, kiedy wszystko padnie. Wolski oparł się o ladę recepcyjną. Czuł, jak kilkadziesiąt par oczu wpatruje się w niego. Ten młody człowiek, którego tak upokorzył, próbował ich ostrzec. A on go wyrzucił. Panie Kowalski, błagam. Co musimy zrobić? Znowu cisza. Wolski słyszał swój własny oddech, głośny i urywany. Proszę powiedzieć mi szczerze, zaczął Jakub. Dlaczego pan mnie wtedy tak potraktował? Nie znał mnie pan. Nie wiedział pan nic o mnie. Dlaczego? Wolski zamknął oczy. Wokół niego było cicho. Wszyscy czekali na jego odpowiedź. Bo wyglądał pan jak ktoś, kogo można zlekceważyć, powiedział w końcu cicho. Bo przyszedł pan w zniszczonych ubraniach do najdroższego hotelu w mieście. Bo myślałem, że mogę. Jak się pan teraz czuje? Zapytał Jakub. Jak ostatni głupiec, odpowiedział Wolski, a w jego głosie po raz pierwszy zabrzmiała prawdziwa szczerość. Jak arogancki idiota, który ocenia ludzi po butach. Przepraszam. Naprawdę przepraszam. Długa pauza. W pomieszczeniu technicznym, w piwnicy, jest czerwony włącznik awaryjny, powiedział w końcu Jakub. Ale nie może go pan po prostu włączyć. Najpierw musi pan zresetować sekwencję w głównym panelu. Ale to skomplikowane. Jedna pomyłka i może pan spowodować pożar. Więc co mam zrobić? Wolski czuł, jak łzy napływają mu do oczu. Może pan czekać 4 godziny na firmę serwisową, odpowiedział Jakub spokojnie. Albo co? Albo mogę tam być za 15 minut. Wolski nie wahał się ani sekundy. Proszę przyjechać. Błagam. 15 minut później przez drzwi obrotowe wszedł Jakub Kowalski. Nadal w tym samym przemoczonym ubraniu, z tą samą starą teczką. Ale tym razem nikt nie patrzył na niego z pogardą. Wolski podbiegł do niego natychmiast. Gdzie jest pomieszczenie techniczne? Jakub skinął głową i ruszył w stronę wind, ale oczywiście nie działały. Schodami w dół, powiedział spokojnie. Zeszli do piwnicy, gdzie panował zaduch i jeszcze większy upał. Jakub otworzył panel elektryczny i przez chwilę przyglądał się splątanej sieci przewodów i przełączników. To potrwa około 20 minut, powiedział. Ale najpierw musi pan coś dla mnie zrobić. Wszystko, odpowiedział Wolski. Jakub odwrócił się i spojrzał mu prosto w oczy.
Chcę, żeby pan wrócił na górę i przy wszystkich, przy gościach i pracownikach, przeprosił mnie za to, co pan powiedział. Głośno, szczerze. Wolski przełknął ślinę. Skinął głową. I chcę umowę o pracę. Na normalnych warunkach. Z szacunkiem. Dostanie pan ją. Obiecuję. 20 minut później światła w hotelu zapaliły się ponownie. Klimatyzacja zaczęła pracować. Windy ruszyły. System powrócił do życia. Goście zaczęli klaskać. A w holu głównym, przy fontannie, Marcin Wolski stanął przed wszystkimi i powiedział słowa, których nigdy nie myślał, że wypowie. Przepraszam. Oceniłem człowieka po wyglądzie i prawie zniszczyłem to, co budowaliśmy latami. Od dzisiaj Jakub Kowalski jest naszym głównym konserwatorem. Czasem potrzeba tylko 5 minut, żeby cały świat stanął w miejscu. I kolejnych 5, żeby nauczyć się pokory.